Centrum galaktyki Drogi Mlecznej może być domem dla inteligentnego życia, ale niektórzy naukowcy ostrzegają, że kontakt z taką cywilizacją może być kiepskim pomysłem. Życie może istnieć na bardzo wielu spośród blisko trzystu milionów potencjalnie nadających się do życia światów w galaktyce Drogi Mlecznej. Astronomowie uważają, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że niektóre formy życia wytworzyły już jakiś rodzaj inteligencji, a nawet technologii. Sęk w tym, że jak na razie nie znaleźliśmy żadnych sygnałów pochodzących od takiej cywilizacji. Podjęliśmy nawet próbę wysłania własnego sygnału, który kiedyś mógłby zostać odebrany przez naszych kosmicznych braci. Te próby są jak rozpalanie olbrzymiego ogniska w lesie z nadzieją, że ktoś nas odnajdzie. Niektórzy jednak zastanawiają się nad tym, czy aby na pewno jest to rozsądne rozwiązanie. Prawie pół wieku po słynnej wiadomości z Arecibo dwa międzynarodowe zespoły astronomów planują nowe próby komunikacji pozaziemskiej. Jeden z nich skorzysta z nowego gigantycznego radioteleskopu FAST, a drugi skieruje swoje próby na bardzo konkretny fragment kosmosu. Mowa tu chociażby o systemie TRAPPIST jeden, który składa się z siedmiu planet, z których trzy są podobne do Ziemi i znajdują się w tak zwanej ekostrefie. Oznacza to, że mogą tam istnieć zarówno płyny, jak i potencjalne życie. Dodatkowo system ten znajduje się zaledwie trzydzieści dziewięć lat świetlnych od Ziemi, a więc inteligentna cywilizacja potrzebowałaby zaledwie siedemdziesięciu ośmiu lat, aby otrzymać wiadomość i drugie tyle, aby udzielić jakiejś odpowiedzi. Perspektywa kontaktu z obcymi rodzi jednak wiele pytań natury etycznej. Przede wszystkim, kto powinien przemawiać w imieniu Ziemi? Wobec braku jakichkolwiek międzynarodowych konsultacji społecznych, decyzja o tym, jaki komunikat wysłać i gdzie, leży wyłącznie w rękach wąskiej grupy zainteresowanych astronomów. Do tego dochodzi jeszcze dużo głębszy problem. Czy aby na pewno chcemy być odnalezieni? Słynny fizyk Stephen Hawking przed śmiercią otwarcie ostrzegał o niebezpieczeństwie płynącym z kontaktu z kosmitami, którzy dysponowaliby bardziej zaawansowaną technologią. Dotarcie do Ziemi tak zaawansowanych istot niekoniecznie wiązałoby się bowiem z jakimkolwiek konfliktem, a raczej z kolonizacją, jakiej na własnej skórze doświadczyli rdzenni Amerykanie. Z drugiej strony wielu naukowców zauważa, że dużo bardziej zaawansowana cywilizacja tak czy inaczej wiedziałaby o naszym istnieniu, nawet i bez wysyłania kierunkowych sygnałów. To z kolei może oznaczać, że taka cywilizacja może być już w drodze. Jaka jest wasza opinia na ten temat? Tak jak zawsze zapraszam do dzielenia się nią poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.